Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus, ukazawszy się jedenastu, powiedział do nich: Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. Te zaś znaki towarzyszyć będą tym, którzy uwierzą. Imię moje złe duchy będą wyrzucać. Nowymi językami mówić będą. Węże brać będą do rąk. I jeśli by co zatrutego wypili, nie będzie im szkodzić. Na chorych ręce kłaść będą, a ci odzyskają zdrowie. Oto słowo Pańskie. Gorliwie służyłem Bogu, a więc głosowałem za karą śmierci, wiążąc i wtrącając do więzienia mężczyzn i kobiety. Otrzymałem listy, odbyłem drogę do Damaszku z zamiarem uwięzie-, uwięzienia tych, którzy tam byli. Zobaczcie, że w imię Boga, jak się Boga nie zna, to w imię Boga można czynić zło. W imię własnej racji, własnych przekonań jesteśmy gotowi do ogromnego zła. Bo ktoś jest tak uparty, tak jesteśmy gotowi poświęcić wielu ludzi, byle mieć rację, byle moje było na wierzchu za wszelką cenę. Święty Paweł jest, jest tego dowodem. I on dlatego, dlatego go Chrystus oślepił, żeby mu pokazać jego prawdziwą ślepotę. Prawdziwa ślepota polega na tym, że uważam, że ja mam rację i wszystkie rozumy pozjadałem. To jest duchowa ślepota. Totalna. I jak człowiek jest ślepy, to po prostu wszystkich wokół rani, niszczy. Oślepia nas, nas, nasza własna pycha. Dzisiaj świętujemy nawrócenie jednego pysznego człowieka. Jeden pyszny człowiek, jeden egoista bez granic zrozumiał, Że nie wokół niego świat się, świat się musi kręcić. I do dzisiaj wszyscy zbieramy tego błogosławione owoce. W zasadzie to dzięki niemu powstało chrześcijaństwo. Nabrało takiego rozmachu, takiego tego wszystkiego. Jeden człowiek się nawrócił. Ile zależy od twojego nawrócenia?